Witam Państwa serdecznie. Ja mam na imię Piotr Merks, jestem pracownikiem Zakładu Farmakologii, Farmakologii Klinicznej na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. E, moi drodzy, dzień dobry, to jest kolejne nasze spotkanie i dzisiaj kolejny ciekawy przypadek, mam nadzieję, e, bardzo fajnego pacjenta, który generalnie e, chciałby zastosować nikotynową terapię zastępczą e, podczas menopauzy, prawda? Więc e, nasza, nasza, nasza pacjentka ma pięćdziesiąt dwa lata. Krótki opis, jeśli chodzi o ten, o ten ciekawy przypadek. Karolina ma pięćdziesiąt dwa lata, przychodzi do nas do apteki, chce zrealizować swoje recepty. Pacjentka stosuje od kilku miesięcy hormonalną terapię zastępczą. Ponadto od kilku tygodni przyjmuje lek uspokajający alprazolam, który pomaga jej w łagodzeniu objawów zespołu lęku uogólnionego. W rozmowie, w prowadzonym wywiadzie z panią Karoliną dowiadujemy się, że głównym powodem rozpoczęcia farmakoterapii były problemy z zasypianiem, ale też zlewne poty, czyli takie typowe objawy menopauzy, a szczególnie w trakcie nocy, co bardzo uciąże, było jak gdyby uciążliwe i byłoby dla niej problematyczne. E, oczywiście generalnie rozpoczęcie samej hormonalnej terapii zastępczej miało dobry wpływ na wyregulowanie objawów napadowych menopauzy, ale wciąż, prawda, potrzebuje pomocy i niestety od czasu do czasu trzeba ten alprazolam przyjmować, który, prawda, tutaj, tak jak to mówię, alprazolam ma w sobie takie właściwości, wycisza, łagodzi huśtawki nastroju, prawda, czy też drażliwość samej pacjentki. Pani Kar- Karolina niestety pali bardzo dużo papierosów, około piętnastu papierosów na dobę. No oczywiście bardzo by chciała skończyć, no ale, ale, ale boi się, że po zastosowaniu z kolei nikotynowej terapii zastępczej będzie miała też problemy ze snem i wszystko do niej generalnie, prawda, wróci. No i oczywiście co, co tutaj wiemy? Wiemy o tym, że przyjmuje alprazolam o przedłużonym działaniu dwa miligramy raz na dobę. Wiemy oczywiście, że przyjmuje plaster transdermalny, tutaj hormony takie jak estradiol i no, erytrystosteron. I moi drodzy, jakie obserwacje mamy? No przede wszystkim zachęcamy panią Karolinę do rzucenia palenia poprzez rozpoczęcie nikotynowej terapii zastępczej. Tłumaczymy oczywiście, że rzucenie palenia będzie bardzo korzystne w sytuacji z uwagi na to, że papierosy zwiększają ryzyko wystąpienia działań niepożądanych związanych z H T Z, o tym już wiemy, a ponadto oczywiście same w sobie nasilają niektóre objawy menopauzy, mówimy tutaj o papierosach. No i oczywiście badania naukowe potwierdzają, że nikotynowa terapia zastępcza we wszystkich postaciach zwiększa szansę na rzucenie, prawda, palenia tytoniu, co też już wiemy, jest, jest to udokumentowane. No i oczywiście ważnym elementem będzie to, żeby przedstawić, prawda, możliwość skorzystania z różnych form, prawda, w przypadku nikotynowej terapii zastępczej. Tutaj mówimy o gumach do żucia, pastylkach, aerozolach czy inhalatorach, to co dla pacjenta jest, prawda, wygodne.
No i oczywiście wszystkie z nich wydają się być skuteczne i wiemy o tym, że to są dobre produkty. Natomiast, natomiast przede wszystkim to, co musimy wiedzieć o tym, to, że plastry są bardzo wygodne, możemy zapomnieć w ogóle o tym, żeby przyjmować cokolwiek innego. Jest to stałe uwalnianie nikotyny, z reguły są to plastry szesnasto- bądź dwudziestoczterogodzinne, prawda, i szczególnie u osób, które generalnie po przebudzeniu zaraz mają dużą potrzebę zapalenia papierosa. No i tutaj ważne jest to, żebyśmy pamiętali, że na noc takie plastry usuwamy, co jest tutaj dla nas bardzo ważnym elementem. Moi drodzy, gumy do żucia, elastyczne dawkowanie, szybka kontrola i tak dalej. Natomiast przy nadużywaniu oczywiście też nie, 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 nie jest wskazane. Osobiście mi się trafi pacjent, który generalnie miał, miał rozwolnienie, więc oczywiście to jest też, prawda, ciekawa sytuacja, kiedy pacjent przychodzi i chciałby kupić dwieście gum na przykład i, i, i szybko żuje w dużych ilościach. Więc na to oczywiście też zwracamy uwagę. Lamelki dyskretne i szybkie. Lamelki kładziemy na języku, zamykamy usta, dociskamy delikatnie język, one bardzo szybko, około trzech minut się wchłaniają, więc to jest bardzo dobry produkt. No i oczywiście inhalator, wtedy kiedy jest potrzeba, pacjent generalnie powinien się zaciągnąć, prawda, więc to z reguły bierzemy w dłonie i taka inhalacja powinna trwać, prawda, dwadzieścia trzydzieści minut i powinien wtedy zaciągać się dwa razy częściej niż podczas palenia papierosów, taka jest jak gdyby zasada. Pastylki do ssania, oczywiście dostępne różne, różne dawki. Tutaj przede wszystkim, prawda, dla zapalających jak gdyby pierwszego papierosa poniżej trzydziestu minut po przebudzeniu się dwa do dwa i pół do czterech lub dla pozostałych jeden i pół do dwóch miligramów, to jest taka ilość, która jest, jest, jest wskazana. E, Ważne jest oczywiście, w jaki sposób siemy pastylkę, umieszczamy ją w jamie ustnej i od czasu do czasu przesuwamy aż do rozpuszczenia e, całkowitego. E, Chodzi o to, żeby zmienić miejsce kontaktu lamelki z błoną śluzową, prawda? I na przykład pani Karolinie możemy dać jako preparat podstawowy plastry, z reguły taka jest też rekomendacja. Początek oczywiście jest, no z reguły jest to w zależności od, od ilości miligramów nikotyny, jaka jest potrzebna, liczymy to w bardzo prosty sposób. Jeden, jeden papieros to jest jeden miligram, czyli jeśli by była piętnaście, musimy oscylować około plaster szesnaście miligramów, coś takiego musimy mniej więcej to, to, to tutaj zagospodarować. Więc większa zawartość przez sześć tygodni, następnie stopniowo ściągamy. Cała terapia generalnie maksymalnie sześć miesięcy może trwać. Ważne rzeczy oczywiście jest to, że zawsze doraźnie warto stosować aerozol, czyli kiedy generalnie pomimo stosowanych plastrów będziemy nadal czuli potrzebę zapalenia papierosa, wtedy możemy sobie skorzystać z tych pozostałych, prawda, dobrodziejstw współczesnej farmacji, jakim są lamelki, czy też, czy też dodatkowe inhalatory, czy też, prawda, gumy do żucia. No i oczywiście to, co bardzo ważne, jest to, żeby taki pacjent wiedział dokładnie, kiedy chciałby skończyć. Ta decyzja musi być jasna, zdecydowana, z ustaloną datą. No i oczywiście tutaj przede wszystkim, jeśli chodzi o działanie pożądane, przede wszystkim jest to podrażnienie jamy ustnej czy, czy też przełyku, tutaj w przypadku stosowania gumi tabletek, natomiast żadnych dodatkowych, prawda, problemów tutaj nie ma. I też nie ma tutaj danych, które też kiedyś gdzieś tam się w internecie, prawda, pojawiały, że nikotynowa terapia zastępcza zwiększa ilość zawałów serca, bo to prawdą nie jest. E, Oczywiście warto jest to, żeby pacjentka powiedziała lekarzowi o tym, że rzuciła, prawda, że chce rzucić palenie i że stosuje tutaj nikotynową terapię zastępczą, e, z uwagi na to, że ten, ten jak gdyby nikotynowa terapia zastępcza będzie miała wpływ na stosowanie alprazolamu w tym wypadku, czyli leków uspokajających. I oczywiście u palaczy występuje znaczny wzrost wartości klirensu benzodiazepin, obniża się ich, że tak powiem, okres biologicznego półtrwania. Co za tym idzie, zmniejsza się ich stężenie w surowicy, w związku z tym oczywiście palacze będą wymagały dodania dodatkowej dawki benzodiazepin, co jest tutaj bardzo, bardzo istotne. Oczywiście po zaprzestaniu palania wymagane są, aby taką korektę, prawda, też wykonać w stosunku do leków, takich jak benzodiazepiny, oczywiście w tym wypadku naszego alprazolamu. I teraz jeśli chodzi o dawkowanie, moi drodzy, więc, więc zalecamy Pani Karolinie unikać sytuacji stresogennych, duża aktywność fizyczna, bo to jest zawsze ważne, zbilansowana dieta to jest jakby bardzo ważne i oczywiście spanie w chłodniejszych pomieszczeniach, czyli wychładzanie, wentylowanie powietrza, wentylacja powietrza przed, przed pójściem spać. Zawsze warto pokazać, jak plastry hormonalne zakładać. Zarówno oczywiście tutaj mówimy o plastrach hormonalnych w hormonalnej terapii zastępczej, jak i również, moi drodzy, w przypadku nikotynowej terapii zastępczej, jeśli pacjent decyduje się skorzystać z plastrów. I taki plaster transdermalny, mówimy tutaj o, o hormonalnej terapii zastępczej, powinien być przyklejony przez trzy cztery dni w obrębie tułowia, poniżej talii, to jest jak gdyby bardzo ważne. I tam przede wszystkim jak gdyby inne miejsca są niewskazane z uwagi na to, że żeby nie obcierać tego plastra na przykład ubraniem czy czymś innym, co tam jest, prawda, zlokalizowane. No i oczywiście przypominamy, że sucha musi być czysta, zdrowa, nieuszkodzona i kremy oczywiście tutaj przypominamy o tym, że kremy, toniki czy inne różnego rodzaju specyfiki będą wpływały na własności klejące plastra i jego sposób działania. Więc oczywiście bardzo ważnym elementem jest to, żeby to miejsce było, prawda, czyste. I kolejne plastry oczywiście przyklejamy w obrębie innym obszarze skóry, to jest bardzo ważne, żeby ten plaster oczywiście rotował. No i prawda, pamiętamy o tym, że kolejny plaster to już trzy, to już około siedmiu dni, czyli około jednego tygodnia, co jest taką, takim, takim, takim standardem. No i moi drodzy, bardzo ważnym elementem Gdy plaster się odkleja, należy założyć natychmiast nowy plaster i oczywiście bierzemy pod uwagę, jak gdyby, że termin zachowujemy, zachowujemy jak gdyby dotychczasowy, zmiany plastra na nowy, czyli jak gdyby musi być ten sam od momentu odlepienia. No i oczywiście nie, nie stosujemy jak gdyby sytuacji takiej, w której odlepiamy plaster hormonalnej terapii zastępczej podczas kąpieli pod prysznicem, natomiast na pewno przed wejściem do sauny jak najbardziej taki plaster ściągamy. Jeśli pacjentka zapomni plaster, pominięty plaster należy przykleić tak szybko, jak to możliwe. Należy jednak oczywiście zachować dotychczasowy termin zmiany plastra na nowy. No i oczywiście temat zapominania takich, takich, takich przyklejania tego plastra, kiedy terapia już jest zarekomendowana przez lekarza, powoduje, że niestety występują krwawienia czy też plamienia śródcyklowe, które są jak gdyby czymś naturalnym. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Serdecznie Państwa pozdrawiam do kolejnego cyklu i kolejnych case study wspólnie na tym kanale. Serdecznie Państwa pozdrawiam.